Kiedy przychodzimy na świat,
When we as human beings are born, we need about 23 hours of sleep every day.
potrzebujemy około 23 godziny snu na dobę.
As the infant grows, they need less and less.
W miarę jak dziecko się rozwija, potrzebuje coraz mniej snu.
But even children in grade school really need somewhere between 10 and 11 hours of sleep per night to do their very best.
Przeciętny gimnazjalista potrzebuje jeszcze od 10 do 11 snu godzin na dobę, aby możliwie najlepiej funkcjonować.
As life goes on, the need for sleep decreases a little more.
Z biegiem czasu wymagana liczba godzin snu stopniowo maleje.
Adults need about 8 to 9 hours of sleep for optimal cognitive performance.
Dorośli potrzebują od 8 do 9 godzin snu, aby zachować optymalny poziom funkcji poznawczych.
Now, many people don't think sleep is as important as it really is.
Wielu ludzi nie docenia znaczenia snu.
Did you know that when you are tired, your mind may just go to sleep involuntarily?
Czy wiecie, że gdy jesteście bardzo zmęczeni, wasz umysł może zasypiać wbrew waszej woli?
We call those microsleeps.
Takie stany nazywamy mikrosnami.
They can happen while you're driving a car.
Mogą one występować podczas prowadzenia samochodu, słuchania wykładu, w każdym czasie podczas codziennych zajęć.
They can happen while you're sitting listening to a lecture. They can happen at any time during your waking hours. Most of the time, they don't cause any problem.
Przeważnie nie powodują większych problemów.
But sometimes, if you're operating a complex piece of equipment, maybe driving down the road, and an accident happened in front of you, it might cause you to not respond quickly enough.
Ale czasami, gdy posługujecie się skomplikowanym sprzętem czy prowadzicie samochód w warunkach wymagających ciągłej koncentracji, taki stan może sprawić, że niedostatecznie szybko zareagujecie na zmieniającą się sytuację, a to może mieć bardzo poważne konsekwencje, czasami wręcz tragiczne.
And the result could be very serious or disastrous. What can we do as human beings to restore
Co możemy zrobić, by odzyskać właściwą wydajność umysłu, gdy jesteśmy zmęczeni?
performance even if we're tired? Well, there's one first aid thing I'd like to suggest to you today, and that is that if you take a nap.
Jest jeden sposób, który chciałbym wam zasugerować. Otóż powinniśmy sobie uciąć drzemkę.
Taking a nap is the best first aid, at least temporarily, to restore cognitive performance, the performance of the mind.
Drzemka jest najlepszym doraźnym sposobem odzyskania zdolności poznawczych umysłu i przywrócenia mu właściwej wydajności.
A study was done on pilots who flew commercial aircraft
Przeprowadzono kiedyś badania z udziałem pilotów linii lotniczych obsługujących połączenia nad Oceanem Spokojnym z zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych do Hongkongu.
all the way across the Pacific Ocean from the west coast of the United States to Hong Kong.
To bardzo długie loty.
That's a long flight.
W zależności od siły i kierunku wiatru mogą trwać od 15 do 18 godzin.
Depending on the winds, it can take anywhere between 15 and 18 hours.
Takie samoloty są pilotowane na zmianę przez dwie załogi.
They have two crews on those aircraft so that they can get rest.
Gdy jedna pracuje, druga odpoczywa. Jednak kapitan zazwyczaj nie śpi podczas lotu, gdyż spoczywa na nim odpowiedzialność za wszystko, co dzieje się na pokładzie.
But the captain rarely ever gets a rest because he is in charge of the flight. And it's illegal to take a nap while you're in the cockpit, and I understand why.
Ponadto Prawo lotnicze zabrania drzemania w kokpicie.
But there are areas where the crew can go and get rest.
Dlatego w samolotach znajduje się pomieszczenie, w którym piloci mogą odpocząć i przespać się.
And in this study, pilots were connected to electroencephalographic recorders.
Podczas wspomnianego eksperymentu piloci byli podłączeni do urządzeń, które rejestrowały ich fale mózgowe w celu zanotowania i zmierzenia stanów mikrosnu występujących u nich w czasie lotu.
They looked at their brain waves so they could validate them and measure the number of these microsleeps that they experienced. And when they looked at the microsleeps only in the last 90 minutes of the flight,
Gdy badacze przyjrzeli się przypadkom mikrosnu tylko w ciągu ostatnich 90 minut lotu i porównali pod kątem tych, którzy korzystali ze snu, z tymi, którzy nie spali w czasie lotu,
they compared them with pilots who had a scheduled nap and those who had no nap. And those pilots in the last 90 minutes who had had a nap only had 34 micro-events.
wówczas okazało się, że ci piloci, którzy spali, mieli w ciągu 90 minut przeciętnie 34 przypadki mikrosnu,
But the pilots that had no nap had 120 micro-events.
zaś ci, którzy nie spali, aż 120 przypadków.
These are these little short sleeps that are involuntary.
Są to te krótkie okresy, kiedy umysł bezwiednie zapada w sen, gdyż jest tak zmęczony, że bezwzględnie potrzebuje odpoczynku.
We have no control over it because the mind is tired and it just needs a wink of rest.
Z którymi z tych pilotów chcielibyście lecieć?
Now, which pilot would you like to fly with?
Z tymi, którzy w ciągu ostatniej półtorej godziny lotu zapadali w sen 120 razy?
The one that had 120 or the one that had 34?
Ci drudzy zdrzemnęli się w czasie przerwy, a pierwsi nie.
The one that had no nap versus those who had a nap.
Czy z tymi, którym przydarzyło się to 34 razy?
I know which pilot I'd like to fly with.
Ja wiem, z którymi z nich chciałbym lecieć.
Then they looked at the number of these microsleeps that they had during the descent and landing phase of flight.
Następnie badacze przyjrzeli się liczbie mikrosnów podczas podchodzenia do lądowania i samego lądowania. Jest to najbardziej skomplikowana procedura związana z pilotowaniem.
That's the most complex phase of flying an airplane,
Bezpieczne sprowadzenie samolotu na płytę lotniska i wylądowanie.
bringing it down and landing it safely. And they were being measured, and the pilots that had a nap had 0 micro-events.
Pomiary wykazały, że podczas tej fazy piloci, którzy wcześniej skorzystali z drzemki, nie mieli ani jednego przypadku mikrosnu, podczas gdy u tych, którzy nie zmrużyli oka przez cały lot, stan ten wystąpił około 20 razy w czasie podejścia i lądowania.
But those that had no nap had 20. Now, 20 doesn't sound like very many. But again, I ask you the question, which pilots would you rather be flying with?
Ale ponownie zadam wam pytanie. Z którymi pilotami wolelibyście lądować?
Those who had more rest or those who didn't get to have that rest?
Wypoczętymi czy skrajnie zmęczonymi?
I know what my choice would be.
Ja wiem, z kim wolałbym lądować.
There's another interesting thing about sleep and not getting enough, and that is it's very similar to drinking alcohol.
Kolejne ciekawe spostrzeżenie związane z niedostatkiem snu jest takie, że stan niewyspania bardzo przypomina stan upojenia alkoholowego.
A person who has been awake for 17 hours, now think about it, that's one long day for a lot of us.
Umysł osoby nieśpiącej od 17 godzin, czyli, gdy się nad tym zastanowić, mniej więcej tyle, ile trwa przeciętnie dzień większości z nas, funkcjonuje mniej więcej tak, jak umysł osoby wypoczętej,
Wakefulness of 17 hours results in performance of the mind that is equivalent to having had 1 to 3 beers, 1 to 3 alcoholic drinks in a person who is rested.
która wypiła od 1 do 3 butelek piwa, czy od 1 do 3 kieliszków mocniejszego napoju alkoholowego.
If we're awake for 24 hours,
Po nieprzespanych 24 godzinach czujemy się jak ktoś, kto wypił w krótkim czasie od 5 do 7 kieliszków alkoholu.
it's equivalent to the performance of a person who has had 5 to 7 drinks of alcohol all at the same time. And I know many people who will not get behind the wheel of their car if they have had any alcohol.
Znam wielu ludzi, którzy nigdy nie siadają za kierownicą samochodu, gdy wcześniej wypili choćby kroplę alkoholu. Ale ci sami ludzie bez wahania prowadzą samochód w stanie poważnego niewyspania.
But I know that they get behind the wheel of the car when they're sleep deprived. Sleep is an essential part of not only the function of our mind and how well we make our decisions, but it's also important in regard to our physical health.
Sen jest ważny nie tylko ze względu na funkcjonowanie naszego umysłu i efektywność procesów decyzyjnych, ale także ze względu na naszą fizyczną wydajność i zdrowie. Chciałbym, abyśmy zastanowili się nad bardzo ważnym pytaniem.
But the question that I want to focus on right now is, how do we get a good night's sleep?
Jak możemy zapewnić sobie dobry sen nocą?
Many people tell me that they have trouble sleeping.
Wielu ludzi twierdzi, że mają kłopoty ze snem.
And I'd like to make some suggestions that will help you have a good night's sleep.
Chciałbym wam przedstawić kilka sugestii, które pomogą wam dobrze spać nocą.
The first thing is that I think we need to learn to value sleep.
Po pierwsze, musimy nauczyć się cenić sen. W naszej naturze leży to, że nie angażujemy się w to, czego nie cenimy.
As human beings, we don't do anything that we don't value. If we don't think it's important, we're not going to do it.
Jeśli coś nie jest dla nas ważne, to po prostu tego nie robimy.
So we need to learn to value sleep.
Tak więc powinniśmy się nauczyć cenić sen.
And I hope that listening to this program will help you realize that it is something you need to value.
Mam nadzieję, że słuchając tego wykładu, uświadomicie sobie, że sen jest czymś, co naprawdę powinniśmy cenić. Po drugie,
Number two, to have a good night's rest, you need to establish a routine of daily living.
aby dobrze wypoczywać w nocy, potrzebujemy ustalonej dziennej rutyny.
We're creatures of habit as human beings, and we don't really perform well when our days are irregular.
My, ludzie, jesteśmy istotami funkcjonującymi na zasadzie nawyków i nie działamy dobrze, gdy nasz tryb życia nie jest regularny. Najlepiej działamy wtedy, gdy wstajemy każdego dnia o tej samej porze i każdego wieczora o tej samej porze kładziemy się spać.
We do best when we arise at the same time every day. We do best when we go to bed at the same time every evening. We do best when we eat our meals at regular times during the day.
Najlepiej czujemy się wtedy, gdy spożywamy posiłki każdego dnia o tej samej porze. Być może pomyślicie, że taka regularność trybu życia nie jest aż tak ważna, a nawet niemożliwa do osiągnięcia.
You may say, well, those things are not that important. It's impossible to live a regular schedule. Well, we need to do the best we can, because there's a lot of good science today that suggests that we do the very best when we live on these regular schedules.
Jednak powinniśmy się starać ją osiągnąć, gdyż współczesna nauka wyraźnie dowodzi, że najlepiej żyjemy wtedy, gdy mamy regularny plan dnia.
A lot of people say, well, I look forward to the weekend so I can sleep in.
Wielu powiada, odeśpię w weekend.
Did you know that sleeping in on the weekend is like giving yourself a little dose of jet lag every weekend?
Czy wiecie, że odsypianie w weekend ma podobny skutek jak zmiana stref czasowych po długiej podróży samolotem?
We really need to be living even on the weekends the same way we do the same schedule we do during the week.
Najlepiej, jeśli nasz plan dnia w weekend jest możliwie zbliżony do tego z pozostałych dni tygodnia.
Aby w pełni korzystać ze snu każdej doby, potrzebujemy regularnego planu.
We need a regular daily schedule to get the most out of the sleep we get. Did you know that people who go to bed at 10 o'clock, for instance, or go to sleep at 10 o'clock, and then they wake up at 6 o'clock?
Jeśli porównamy tych, którzy kładą się spać o 10 wieczorem i wstają o 6 rano, z tymi, którzy kładą się spać o 12 w nocy i wstają o 8 rano, choć jedni i drudzy śpią 8 godzin, to okazuje się, że ci, którzy chodzą spać o 10 wieczorem, wysypiają się lepiej niż ci, którzy chodzą spać o 12 w nocy.
When you take those same individuals and you compare them when they go to bed at midnight and wake up at 8 in the morning, in both cases they're getting 8 hours of sleep. Those who went to bed at 10 o'clock get more value from their sleep than those who go to bed at midnight.
Są bardziej wypoczęci.
They get more rest. Sleep is not just sleep.
Sen nie jest jednakowy bez względu na porę.
Many people just, they go to bed and they close their eyes and they go to sleep, but
Niektórzy przesypiają odpowiednią ilość godzin,
they don't get the same value because of many other seemingly small but very subtle influences on the sleep pattern and its recuperative value.
ale ich sen nie ma należytej wartości, gdyż jest zaburzany przez pozornie mało istotne czynniki, które w rzeczywistości okazują się dość ważne.
So live a regular schedule.
Zatem życie według regularnego planu jest ważne.
It's important. We sleep best when we sleep on a fairly firm surface.
Najlepiej śpimy wtedy, gdy leżymy na dość twardym podłożu.
Now, I'm not suggesting you lay on the concrete floor,
Oczywiście nie chodzi o to, byśmy spali na gołej podłodze, ale materac naszego łóżka powinien być na tyle wyporny, by dawał należyte podparcie ciału.
but our bed needs to be on the firmer side rather than on the softer side. Millions of people sleep on maybe a very thin blanket on a wood or concrete floor in the world.
Wielu ludzi na świecie sypia na kocu czy prześcieradle rozścielonym na drewnianej podłodze czy twardej posadzce.
Most of us are blessed to have nice mattresses, but they should be chosen to be on the firm side rather than the soft side in order to maximize the value of the sleep that we get.
Większość z nas ma wygodniejsze miejsce do spania. Jednak kupując łóżko czy materac, powinniśmy wybierać te twardsze, nie zapadające się pod ciężarem ciała. Dzięki temu lepiej będziemy korzystać ze snu.
The room should be cool. In fact, many studies have shown that we sleep best if the temperature is 18 degrees centigrade or below in the room.
W pomieszczeniu, w którym śpimy, nie powinno być za ciepło. Badania wykazują, że najlepiej śpimy wtedy, gdy temperatura nie przekracza 18 stopni Celsjusza.
Now, I have to admit that there are many people around the world that live in the tropical climates, and it never gets that cool.
W tropikach temperatura w nocy nigdy nie spada poniżej tej granicy. Ale większość wspomnianych badań przeprowadzono z udziałem ludzi żyjących w strefie umiarkowanej.
But the problem is that no research has been done on that in their part of the world. But I think we can say very clearly that we do best in our sleep when we get it in the coolest times of the day, which is in the nighttime.
Badania te wyraźnie wskazują, że najlepiej dla nas jest wtedy, gdy śpimy podczas chłodniejszej części doby, czyli nocą.
We need to sleep in a dark room.
Powinniśmy spać w ciemności. Jeżeli do pomieszczenia, w którym śpimy, wpada światło, albo jeśli wewnątrz jest włączone źródło światła, znacząco wpływa to na obniżenie jakości naszego snu.
If we have light coming in, lights in the room, they can influence the quality of the sleep that we get. We also need to exercise appropriately every day.
Potrzebujemy także ćwiczeń fizycznych każdego dnia. Nie możemy dobrze spać, jeśli w ciągu dnia brakuje nam ruchu.
We can't have a good night's sleep without good physical activity during the day, and that exercise should come in the morning, not in the evening.
Powinniśmy ćwiczyć w miarę wcześnie, nie późnym popołudniem czy wieczorem.
Hard aerobic exercise should be done at least 6 hours before we plan to retire if we want to have a good night's rest.
Intensywne ćwiczenia należy wykonywać najpóźniej 6 godzin przed snem, aby w nocy dobrze wypocząć.
And then we need to develop bedtime rituals.
Wreszcie potrzebujemy także dobrych rytuałów związanych ze snem. Co przez to rozumiem?
What do I mean by that? A lot of people think they can go pell-mell through the day and then suddenly switch off
Wielu ludzi sądzi, że mogą funkcjonować na wysokich obrotach przez cały dzień, a potem nagle wyłączyć prąd, jak w lampce nocnej, i zasnąć kamiennym snem.
the power, so to speak, like you do the light bulb in your room, and fall asleep. But the body doesn't work that way.
Ale organizm tak nie funkcjonuje.
The mind doesn't work that way.
Umysł tak nie funkcjonuje.
We need to develop a ritual in the evening before we go to bed that signals the body that it's coming time to slow down and then sleep.
Musimy rozwinąć wieczorny rytuał przed udaniem się na spoczynek, aby dać organizmowi sygnał, że nadchodzi czas spowolnienia obrotów, czas snu.
And those rituals can be very different.
Rytuał ten może być różny u różnych osób.
My wife and I share some rituals that are the same.
Ja i moja żona mamy pewne elementy tego rytuału podobne. Jadamy wspólnie kolację, kiedykolwiek to jest możliwe.
We eat our meal in the evening together, if at all possible. We then go for a walk together.
Idziemy razem na niezbyt intensywny spacer.
It's not a vigorous walk, it's just a relaxing walk. We share what's happened in the daytime.
Rozmawiamy o tym, co wydarzyło się w ciągu dnia, o naszym życiu, naszych dzieciach.
We talk about our lives. We talk about our children. We hold each other's hands.
Trzymamy się za ręce.
And we find that that is a wonderful way to begin to slow down at the end of the day.
Przekonaliśmy się, że jest to znakomity sposób, by się wyciszyć pod koniec dnia.
We then sit down and read the Bible and pray together.
Następnie wracamy do domu, czytamy razem Biblię i modlimy się.
It's part of our daily evening ritual.
Jest to część naszego codziennego, wieczornego rytuału.
And when we don't do that, it actually makes it harder to go to sleep.
Kiedy tego nie robimy, trudniej nam jest położyć się spać.
She likes to read.
Oboje lubimy czytać, ale mamy różne style czytania.
I like to read, but we have different styles of reading. Sometimes we'll read together, but a lot of the time we crawl into bed and she reads her book and I read mine.
Czasami czytamy coś razem, ale przeważnie każdy z nas czyta inną książkę.
But before we crawl into bed, I have to have a shower.
Ja przed snem lubię wziąć prysznic.
I don't go to sleep easily if I don't have a shower.
Trudno mi zasnąć, kiedy tego nie zrobię. Moja żona bez problemu zasypia bez wieczornego prysznica.
She has no trouble going to sleep without a shower.
Woli wziąć prysznic rano.
She takes her shower in the morning. So we have different
Tak więc mamy różne rytuały,
rituals, but they all signal our bodies that it's coming time to completely slow down and go to sleep.
ale w każdym przypadku są one sygnałem dla naszego organizmu, iż nadchodzi czas spowolnienia i snu.
Bedtime rituals are very important to a good night's rest.
Wieczorny rytuał ma istotne znaczenie dla jakości snu. Co ciekawe, ważne jest, byśmy dobrze się wyspali każdej nocy, gdyż jeśli wskutek błędnych decyzji zdarzają nam się od czasu do czasu źle przespane noce, to pozbawiamy się niezbędnego odpoczynku, a skutki niewyspania kumulują się z czasem.
Interestingly, it's important to get a good night's sleep every night, because if we have irregular nights of poor sleep because of the choices we've made, we don't get the value that we should out of the good sleep that we do get.
Tak więc ważna jest regularność.
Regular sleep is important.
Jedna dobrze przespana noc pomaga nam dobrze przespać kolejną noc.
So one night of good sleep helps the next night of good sleep.
I jeszcze jedna ważna wskazówka.
I'd like to suggest one final thing, one that's very important to me.
Jest ona ważna dla mnie i stanowi część mojego wieczornego rytuału.
It's part of my bedtime ritual.
Otóż zdaję sobie sprawę, że nie jestem doskonałym człowiekiem i popełniam błędy.
You know, I'm not a perfect person, and I make my mistakes in the daytime. I'm not always as patient with my wife as I should be.
Nie zawsze jestem należycie cierpliwy wobec mojej żony. Gdy dzieci mieszkały jeszcze z nami, czasami ich zachowanie doprowadzało mnie do irytacji.
When I had children at home, sometimes they could irritate me. And in the evening, I kneel down and I ask God for forgiveness for my mistakes.
Wieczorem klękam i proszę Boga o przebaczenie moich błędów.
And I accept the forgiveness and mercy that He offers me.
Przyjmuję przebaczenie i miłosierdzie, które On mi oferuje. Dzięki temu mogę iść spać z czystym sumieniem.
And I can go to sleep with a clean slate. I can go to sleep not worrying about the mistakes that I've made during the day.
Mogę zasnąć, nie martwiąc się błędami, które popełniłem w ciągu dnia.
I've also found one other benefit of having those prayers before I go to bed.
Wieczorna modlitwa przynosi także inne dobrodziejstwa.
I have been the kind of person all of my life that I've kept a piece of paper in my pocket and written down all of the different things I need to do.
Przez całe życie miałem zwyczaj zapisywać na kartkach to, co miałem do zrobienia w ciągu dnia.
Today I don't keep it in my pocket on paper.
Dzisiaj nie piszę już na kartkach, ale używam do tego celu smartfona, tabletu i laptopa.
I keep it on my smartphone. And it's on my tablet and it's on my computer as well. Everywhere I look, I can see the list of things I need to do.
Gdziekolwiek spojrzę, widzę listę rzeczy do zrobienia.
It's helpful to me, but the day is never long enough to do them all.
To mi pomaga w organizacji czasu, ale często dzień wydaje się za krótki, by zrobić wszystko, co zaplanowałem.
So I've gotten into the habit of saying, when I have my prayers, Lord, take my to-do list.
Tak więc w wieczornej modlitwie raz po raz proszę Boga: Boże, zabierz moją listę niezrealizowanych planów. Zrobiłem tyle, ile mogłem, a resztę powierzam Tobie.
I haven't gotten them all done. It's yours.
Teraz potrzebuję dobrego nocnego odpoczynku.
I want a good night's rest. And in the morning, I'll talk to you again.
Rankiem, gdy znowu do Ciebie wrócę, wskaż mi, co jest naprawdę ważne i co powinienem wykonać.
And you can tell me which things are important for me tomorrow.
I Bóg odpowiada na moją modlitwę.
And you know, I find He does that.
Dlatego nie martwię się tym, czego nie zrobiłem i śpię mocnym snem.
And I am able to have a good night's rest. We need sleep. We need it every night.
Potrzebujemy snu. Potrzebujemy go każdej nocy i w dobrej jakości.
We need it to be good sleep. So these things I hope will be helpful to you as you seek to get the rest you need for maximum performance in your lives.
Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam osiągnąć odpoczynek, jakiego potrzebujecie, by cieszyć się pełnią życia.